Sony straszy nas śniegiem i mrozem na Gamescomowych trailerach, RYSE trafi na P C, Nintendo robi edycję kolekcjonerską z szalikiem, w BioWare dochodzi do poważnej zmiany, a Ubisoft znów wypluwa z siebie szczegóły dotyczące Assassin's Creed. To wszystko i wiele więcej już teraz w sześćdziesiątym szóstym Gościu Niedzielnym. Piguła. Gamescom zbliża się wielkimi krokami i z racji wagi wydarzenia wydawcy i producenci sprzętu wypluwają z siebie kolejne teasery mające zmusić nas do próby ustawienia monitora tak, by nie waliło weń słońce, a oglądanie streamów z eventów było możliwe. Sony nie ma ochoty odstawać od zapowiadającego ofensywę Microsoftu, dlatego też zaczęło wrzucać na YouTube'a tajemnicze materiały z siekierą, krwią, śniegiem i lodem. Niestety powodów do zbytniego jarania się raczej nie ma, ponieważ najpewniej chodzi tutaj o Until Dawn, zapowiedzianą jakiś czas temu grę na P S trzy, która najwyraźniej doczekała się przeskoku na P S cztery i teraz podejmowana jest próba wylansowania jej na hit targów. Albo po prostu wraz z połową internetów się mylę i zostanie zrzucona jakaś bomba. Dowiemy się za jakiś czas, póki co jednak uraczcie się materiałem promocyjnym Sony, o którym można śmiało powiedzieć nineties vibe is strong in this one, bo vibe zaiste jest silny, aż czuję, jak moja koszula zmienia się w kolorowy barchan, a na pobliskiej budowie z radia wydobywają się spajsetki. Matko. Rozkręcenia doznała wyprzedaż gier na P S N-ie, a to za sprawą obniżenia cen tytułów na P S cztery, w ramach którego można wyrwać między innymi Tomb Raider Definitive Edition, Trials Fusion i Bound by Flame za sto dwadzieścia cztery złote, Lego Marvel Super Heroes, Lego Movie Video Game oraz Lego The Hobbit za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, sztuka rzecz jasna, a Metal Gear Solid pięć Ground Zeroes jest do wzięcia za osiemdziesiąt cztery złote. Sweet! A skoro przy M G S-ie jesteśmy, szybkie info z raportu finansowego Konami. Ground Zeroes sprzedało się na P S cztery w ilości trzykrotnie większej niż na Xboxie One. Najpewniej wynika to z różnicy w ilości konsol sprzedanych na globalnym rynku, niemniej ciekawi mnie, czy taka zależność utrzyma się też przy okazji Phantom Pain, mającego mieć swoją premierę w przyszłym roku. Little Big Planet trzy pojawiło się na naszych łamach w zeszłym tygodniu, dzisiaj zaś zamyka dział Sony. Okazało się, że jedynym ograniczeniem wielkości poziomu w najnowszej części biegania szmacianką będzie wielkość dysku twardego w naszej konsoli. A przynajmniej tak to wygląda w sprawie P S cztery, bo to właśnie o niej wypowiedział się Tom O'Connor, członek X Dev Europe, mówiąc, że levele można będzie ze sobą zszywać, cokolwiek to znaczy, i tworzyć tym samym światy tak olbrzymie, jak tylko dusza zapragnie. I H D D pozwoli. Wpadło także info o kreatorze zwiastunów dla stworzonych przez nas leveli oraz wykorzystywaniu touchpada w trybie budowania. Jeśli jesteście zainteresowani, odsyłam was do sto dwudziestego dziewiątego epizodu Blogcastu PlayStation, gdzie dowiecie się wszystkiego.
Ambush!
RYSE News. W wyniku zadymy wokół studia Crytek i przejęcia go przez Deep Silver, gra stanowiąca jeden z tytułów startowych Xboxa One trafi na P C. Wiemy już, że nowy właściciel dewelopera zajmie się wydaniem pudełkowej wersji pozycji. Pytanie brzmi na ilu D V D, bo blaszaki z uporem maniaka stawiają opór przed przejściem na nowszy format dysków optycznych, a sami twórcy RYSE odpowiedzialni będą za jej dystrybucję cyfrową. Posiadacze maszyn do pisania o dużej mocy zostaną także pobłogosławieni wszystkimi wydanymi dotychczas D L C oraz zawartością dostępną wraz z edycją specjalną gry, a sam tytuł będzie miał wsparcie dla rozdzielczości cztery K. Innymi słowy, czekam aż do gry dorwie się Duncan Harris z Dead End Thrills i będziemy mogli zrobić popcorn, by gapić się na screeny. A gapić się definitywnie jest na co, bo chociaż gra działa na Xboxie One w dziewięćset p, to ilość detali i dopracowanie postaci oraz świata zapewniło Crytekowi nagrodę SIGGRAPH. No i na sam koniec kącika RYSE w dzisiejszej pigule mała rewelacja, ponieważ prawa do marki są w rękach Cryteku, nie jest wykluczone, że druga część gry trafi na P S cztery, ale obwieszczający tę nowinę Cevat Yerli zaznaczył, że Deep Silver nie ma obecnie planów, by wykonywać taki krok, więc nie ma co się przesadnie podniecać albo zasmucać. Sunset Overdrive oficjalnie już doczeka się bundla z białym Xboxem One. Po tym jak taka paczka trafiła do oferty jednego ze sklepów, Microsoft potwierdził istnienie zestawu Polygonowi, nie mówiąc jednak nic odnośnie jego ceny lub daty premiery. We wspomnianym wcześniej sklepie bundle miał metkę trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro, która wydaje się być całkiem sensowna, zaś co do zakreślania kalendarza stawiałbym na okolice startu samej gry, mającego mieć miejsce w październiku bieżącego roku. Przyznam się bez bicia, że niebezpiecznie przekonuje mnie ta oferta, nie przekonuje mnie natomiast tłumaczenie Teda Price odnośnie tego, dlaczego Sunset Overdrive trafia tylko i wyłącznie na Xbox One, ponieważ, o ile zgadzam się z nim, że Xbox Live stanowi świetną usługę, a Microsoft z pewnością był bardzo zadowolony przytulając dewelopera tej klasy, do tej pory współpracującego niemalże jedynie z Sony. Pomińmy milczeniem przypadkowe dziecko Insomniac oraz E A zwane Overstrike aka Fuse, to jestem pewien, że Insomniac było jeszcze bardziej zadowolone niż Microsoft, przytulając worek z napisem Big Bag of Money. Tryb sieciowy dla ośmiu graczy to niewątpliwa zaleta nowej gry, ale nie wierzę, że nie mógłby on istnieć na P S N-ie. Sorry. W dość kontrowersyjnej sprawie tego, co mogą wykrzesać z Xboxa One biblioteki DirectX dwanaście, wypowiadało się wiele osób, a ich opinie są skrajnie różne. Od onanistycznych zachwytów mówiących o pięćdziesięcioprocentowym wzroście mocy, aż do chłodnego sceptycyzmu programistów twierdzących, że nic się nie zmieni. Teraz do grona zabierających głos dołączył ktoś niemalże z naszego podwórka, a mianowicie główny programista silnika trzeciego Wiedźmina, Balazs Torok, i powiedział wprost, że nowy Direct nie wprowadzi zmian na tyle istotnych, by konsola nagle zaczęła działać o wiele lepiej. Być może będzie ona w stanie wygenerować nieco więcej wielokątów, ale jednostki shadingowe i tak nie wyrobią z ich cieniowaniem, więc żadnych zmian w wydajności raczej nie będzie. I czy w związku z tym, po kolejnej wypowiedzi osoby siedzącej po uszy w kodzie, możemy wreszcie skończyć wojenkę na tle mocy obliczeniowej? Proszę, liczby nie kłamią.
Nintendo postanowiło zrobić nowego Directa, tym razem poświęconego w całości Hyrule Warriors i dzięki temu otrzymaliśmy niemalże pół godziny wideo, w trakcie którego można zaspokoić chyba całą ciekawość dotyczącą tej produkcji. Jest mowa o grywalnych postaciach, twierdzach, użyciu bomb, systemie dynamicznego przydzielania celów, koopie przy użyciu telewizora i padleta, mapie, nawiązaniach do poszczególnych części serii The Legend of Zelda, The Lots. Dodatkowo ujawniono też edycję kolekcjonerską, w sam raz na długie zimowe wieczory, w skład której wchodzi szalik okraszony symbolami związanymi z marką. Mnie osobiście rusza to równie mocno co zmiany w polskiej reprezentacji w piłce nożnej, czyli w ogóle, tudzież w ogóle, ale jestem pewien, że znajdzie się masa ludzi podjaranych wręcz niezdrowo perspektywą grania w Hyrule Warriors z szyją opatuloną takim szalikiem i cóż, dobrze dla nich. Miłego ciorania. Dan Adelman, były szef od indyków w Nintendo of America, powiedział w czasie sesji Q and A na Ask F M, że Wii U nie sprzedaje się tak dobrze jak powinno ze względu na, cytuję, nędzną nazwę. Kontynuując swoją wypowiedź przyznał, że chociaż system ma sporo świetnych gier, których próżno szukać na innych platformach, to właśnie w nazwie sprzętu pogrzebany jest problem z jego sprzedażą i gdyby ją zmienić, Wii U znikałoby ze sklepów dwa razy szybciej. Jest to szczera i prawdziwa wypowiedź, chyba właśnie tego typu oświadczenia nie leżały Nintendo do tego stopnia, że najpierw zablokowano Adelmanowi możliwość wypowiadania się na Twitterze, następnie mógł udzielać wywiadów jedynie w obecności ludzi od P R-u, a następnie przestał pracować w firmie w ogóle. Szkoda, bo śmiem podejrzewać, że jego obecność pchała Nintendo w kierunku lepszego. Lecąc dalej z pigułą, porzućcie wszelką nadzieję wy oczekujący Mariana na iSprzętach. Porzućcie ją przynajmniej póki Iwata jest w firmie. Pojawiły się głosy, że w świetle kolejnych słabych wyników finansowych wewnątrz firmy zaczynają występować naciski mające na celu wypuszczenie gier Nintendo na sprzęty inne niż konsole Big N. I chociaż propozycje lecą od rady dyrektorów, więc no tak z dość wysoka, Satoru pozostaje nieugięty i nie ma zamiaru pozwolić na taki zabieg. Sami zadecydujcie, czy to dobrze, czy źle. Jeśli lubicie pograć w Monopoly, czy to alkoholizując się przy tym i napadając na banki, czy nie, a do tego jesteście fanami Legend of Zelda nie liczącymi się za bardzo z kasą, dobra wiadomość. Do oferty amerykańskiego GameStopu trafiło kosztujące czterdzieści dolarów Monopoly The Legend of Zelda, w którym możecie pokupować znane wam z gier miejscówki i pobawić się pionkami inspirowanymi przez serię Nintendo. Póki co gra dostępna jest jedynie w U S A, ale nie powinno to stanowić większej przeszkody dla maniaków, którzy po prostu użyją mocy poczty i będą wkrótce skakali po planszy za pomocą symbolu Triforce albo samego Linka. The Rise of the Tomb Raider zostało zapowiedziane na tegorocznym E trzy i chociaż nie wiemy, w jak wczesnej fazie produkcji jest gra, to bezpiecznym strzałem jest, że jest to faza dość wczesna. Oznacza to, że chociaż w najbliższym czasie nie zobaczymy najpewniej żadnego gameplayu, mam nadzieję, że się mylę, to możemy chociaż liczyć na różne ujęcia z zakulis produkcji i właśnie takim ujęciem uraczyła nas Camilla Luddington, wrzucając na swojego Twittera niezwykle gustowne zdjęcie, na którym wygląda, jakby została obkichana przez kogoś z innej planety.
O co chodzi? Nie jest to żadne kosmiczne bukake ani nic w ten deseń, nie martwcie się. To nowa metoda mocapu twarzy, która zamiast rejestrowania dziewięćdziesięciu punktów, jak dotychczas, rejestruje tych punktów siedem tysięcy. Czyli no, nieco więcej. Remaster Tomb Raidera potwornie mi się podobał i dalej odpalam go sobie na P S cztery, ale coś mi się widzi, że efekty wizualne z odświeżonej wersji, jakkolwiek ładne, będą niczym w porównaniu do tego, co zademonstruje pierwsza current-genowa odsłona. Jeśli zaś zachowają mechanikę gameplayu, wywalą zbędne multi i zamkną całość w odpowiednio fajnej historii, będzie absolutnie przegenialny tytuł. W kąciku Ubisoftu mamy dzisiaj potwierdzenie plotek. Assassin's Creed Rogue istnieje i ma się dobrze, a przynajmniej to zdaje się mówić oficjalny trailer produkcji pokazujący starcie w Arktyce. Gra ma się pojawić jeszcze w tym roku na P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Stawiam, że za rok wyjdzie w wersji odświeżonej Ultra H D na P S cztery i Xboxa One. Rogue ma stanowić odsłonę serii pozbawioną jakiejkolwiek odmiany multiplayera, dzięki Bogu, zachowującą natomiast komponent marynarski, pozwalającą się nam wcielić w rolę templariusza powiązanego w jakiś sposób z rodziną Kenwayów, zaś akcja gry ma mieć miejsce w czasie wojny siedmioletniej toczącej się między tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym a tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim rokiem. Matematyka bardzo. Znamy już skład edycji kolekcjonerskiej, poza grą znajdzie się w niej soundtrack, trzy litografie, artbook oraz dwie dodatkowe misje, czyli całkiem standardowo. W minionym tygodniu wpadło też trochę informacji na temat flagowego okrętu marki Assassin's Creed, a więc Unity, w którym, jak na złość, okrętów już nie ma.
The city is on inflamed by all efforts to
Dobrze, to był żenujący żart prowadzącego. Nie to jest jednak ważne, ważne są następujące fakty. Gra jest w produkcji od prawie czterech lat, będzie możliwość konfigurowania wyglądu Arno, zadania do koopa można przejść także w pojedynkę, wykrycie nie oznacza już konieczności rozgrywania misji od początku, w grze jest umieszczony ulepszony system osłon, strażnicy nie są wszechwiedzący i muszą znaleźć Arno, nim będą mogli za nim gonić, pojawią się walki z bossami, tłum w grze może liczyć nawet do trzydziestu tysięcy osób, zmieniły się także reguły interakcji z przeciwnikami, to jest policja i wojsko zaatakuje Arno dopiero po prowokacji, ale ci stojący po drugiej stronie prawa nadal będą atakowali sami z siebie, walka zaś ma się stać o wiele trudniejsza i nie ma już mowy o rozbiciu całej armii oponentów, a jednocześnie z tym wszystkim ma się rozpocząć nowy wątek na osi czasu biegnącej w teraźniejszości.
murdered by men just today blood on every corner. A thousand terrors I meet day by day, street by street, temple.
Na dokładkę pozostaje fakt, że mapa w Unity ma mieć niemalże taki sam rozmiar jak Paryż w osiemnastym wieku, czyli dużo biegania i dużo walki. I dużo budynków, do których teraz można wchodzić, co jest dobre. Dział Ubi zamykamy szybką informacją, że na Gamescomie zobaczymy The Crew, Assassin's Creed Unity oraz Rogue, Far Cry cztery, śmigające na Xbox One The Division i dwie pierdółki w postaci Just Dance dwa tysiące piętnaście i Shit Up! Shape Up! Czekamy.
BioWare kontynuuje podgrzewanie atmosfery przed pokazaniem swojego najnowszego projektu i wypuściło do sieci trzeci już teaser z serii You've Been Chosen, pokazujący... Cóż, widzicie co pokazujący, bo leci w tle. Wszystkiego dowiemy się już trzynastego sierpnia, więcej o samej grze usłyszycie zatem w Gościu Niedzielnym numer sześćdziesiąt siedem. Zanim porzucimy BioWare na rzecz innych rzeczy, szybkie i smutne info. Casey Hudson, producent trylogii Mass Effect, odszedł z BioWare po szesnastu latach pracy w jego szeregach. Nie wiemy, czym zajmie się w następnej kolejności w sensie pracy, póki co mówi o wakacjach i wciera ciepły świński tłuszcz w swojego byłego pracodawcę. Jestem pewien, że Hudson sobie poradzi, ale boję się, czy BioWare poradzi sobie bez niego. <laughs> Quo vadis Mass Effect? Oto szybka, globalna piguła, ponieważ niebezpiecznie kończy się nam czas. Resident Evil dostanie remake na P S cztery i Xbox One. Remaster ma oferować dziesięć osiemdziesiąt p, ulepszone modele postaci i otoczenia oraz dźwięk przestrzenny, a jako bazę do wykonania nowej iteracji przyjęto wersję z GameCube'a z dwa tysiące drugiego roku. Będzie możliwość przełączania się między normalnym dzisiaj szesnaście na dziewięć, a standardowym niegdyś cztery na trzy. Because of reasons. Jeśli czekaliście na Evolve, to poczekacie sobie jeszcze trochę. Take-Two zapowiedziało, że gra nie pojawi się w sklepach dwudziestego pierwszego października, a trafi do nich dopiero w przyszłym roku. Jako powód podano, typowo zresztą, chęć dopracowania produkcji. Moim zdaniem ta obsuwa raczej nikomu nie zaszkodzi, bo w październiku nadal będzie w co grać, a portfel nadal trzeba będzie wyciskać z ostatnich groszy. Na koniec końców zostaje nam jeszcze krótka demonstracja Project Cars, na której możemy ujrzeć, jak bardzo gra ewoluowała graficznie na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Mówiąc krótko, jest więcej, cóż, wszystkiego. I definitywnie cieszę się na myśl, że już za nie tak długo będę mógł pośmigać po trasach na całym świecie w tym racerze i w kilku innych, bo ta jesień będzie naprawdę dobra pod tym kątem. To już wszystko w sześćdziesiątym szóstym epizodzie Gościa Niedzielnego. Przypominamy o dostępnym w kioskach dwieście czwartym numerze P S X Extreme. Dziękujemy serdecznie za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Patrz z wami. Nie spalcie się słońcem i w ogóle wiecie, o co chodzi. Wystawcie telewizor na zewnątrz, pobądźcie na podwórku. O.